Wiele popularnych włoskich dań to tak naprawdę chłopskie jedzenie. Bieda pobudzała kreatywność w kuchni.
So this is kind of a peasant dish that came from the land, and then it came to Bari, and you add to it mussels.
Ta potrawa wywodzi się z głębi lądu, ale kiedy dotarła do Bari, dodaliście do niej mule.
Yes. Because oh, oh, oh,
So we start with extra virgin olive oil,
Zaczynamy od oliwy extra virgin.
absolute.
Oczywiście.
absolutely, and then tomatoes and parsley.
Następnie pomidory.
Now, cipolla, potato, and zucchina.
Potem cebula, ziemniaki i cukinia. Warzywa zostały pokrojone dzień wcześniej i przechowane w naczyniu z wodą. Po ułożeniu w brytwannie zostaną posypane serem pecorino, natką pietruszki i skropione oliwą. Kolejny składnik to mule.
So why, why a half shell? Why not without shell?
Czemu po prostu nie wyjmiecie ich z muszli?
Because this is, this is the, this is important because it's the case for protection.
Muszle spełniają ważną rolę, tworzą osłonę.
This retains the moisture.
Zatrzymują wilgoć.
And now you put the rice in.
Teraz ryż.
Okay. And this is arborio always.
To arborio?
Always
It holds the right amount of water.
Oczywiście.
It becomes the right texture.
Dobrze wchłania wodę i ma dobrą teksturę.
Hmm?
To obfite danie.
power for one day when you work on the land.
Dawało energię do pracy w polu.
And that's why we've got the double carb thing going on.
Stąd podwójna porcja węglowodanów, ziemniaki i
We've got potato and rice.
Yes,
ryż.
That's heavy. It's heavy.
yeah,
So it gets the workers through the day.
Ciężka kombinacja.
for strong.
It's beautifully simple in a way,
Mężczyźni mieli siłę do pracy. To bardzo proste
Yeah,
isn't it?
danie.
yes. And now
More
Jeszcze jedna warstwa.
repeat. Yeah.
one layer of mussels and either side the potatoes.
Znowu mule i ziemniaki. Tak.
So did you learn this from your mother?
W restauracji podajecie wyłącznie tradycyjne potrawy.
You know, this is a restaurant you built on these ancient traditional dishes.
Nauczyłeś się przyrządzać to danie od mamy albo babci?
Do they come from your mother, your grandmother? Where do they come from?
My, my, my mother and my grandfather in Sunday morning.
Moja mama i mój dziadek przygotowywali to w niedzielne poranki.
No, my grandfather prepared this dish.
It's so interesting to hear that you learned this from your mother and your grandfather.
To ciekawe, że nauczyłeś się od mamy i dziadka.
So you soaked the potatoes, the onions and the um, courgettes overnight.
Wykorzystujecie nawet wodę, w której moczyły się warzywa i teraz jest w niej dużo skrobi.
You keep that starchy water and you use the water from the mussels to cook this dish.
Mixes.
No waste of any shred of
Nic nie może się zmarnować.
Yeah.
flavour. Yeah.
Ostatnia warstwa pecorino, odrobina oliwy i natka.
You know, in this restaurant, you serve these ancient dishes.
Czy wszystkie dania, które serwujecie, wywodzą się z ubogiej kuchni?
Are they all cucina povera? They come from this.
Yes.
Tak. Dla mnie to ważna lekcja.
I think that's what I've really learned here in Italy, is that passion for cucina povera.
To wasze przywiązanie do prostych dań, które każdy może zrobić.
It's very important because we can all do this.
Udekorowane pomidorkami danie ląduje w piecu. Będzie się piekło przez czterdzieści minut w temperaturze dwustu stopni.
What I love is it's just good ingredients and you have faith that they do the, their own thing in the oven, and I cannot wait to try it.
To wspaniałe. Po prostu wybierasz dobre składniki i liczysz, że one zrobią całą robotę. Jestem bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie. Niestety muszę poczekać. Na szczęście w tak pięknym miejscu czas nigdy się
Ok, Nisha.
Oh,
nie dłuży.
Oh, is ready. Is tiella alla barese.
Proszę bardzo. Tiella alla barese z ryżem, ziemniakami i małżami.
Riso, patate e cozze. Enjoy for you.
Smacznego.
thank you. Thank you, Enzo.
Dziękuję, Enzo.
You know, every layer has got a lovely flavour to it.
Każda warstwa smakuje inaczej.
Enzo was telling me that this is what the, the workers of the field used to eat.
Enzo mówił, że kiedyś to danie było dla mężczyzn pracujących w polu i jak widać to solidny posiłek.
You can see that this would be really good sustenance. And every bit of this dish tastes